Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. W tym nagraniu chciałbym Wam przedstawić pewną koncepcję. Jest to materiał rozwojowy naszej strategii Bankomat 1.0 i myślę, że jest naprawdę bardzo duża szansa, aby sprostać wymaganiom. Może pokrótce przedstawię, w czym był problem i jakiego rozwiązania szukamy. Otóż mianowicie w wersji bankomatu 1.0 zdarzało się tak, pomimo wielu bardzo dużej ilości pozycji trafnych, zdarzało się tak, że występowały dwie straty pod rząd, a nawet w sporadycznych przypadkach trzy straty pod rząd. I teraz tak, tutaj wyjaśnijmy sobie pewną sprawę. Błędem byłoby zakładać, że strategia nie będzie przynosiła strat. Nie chodzi o to, że jest jakaś strata, bo straty na pewno się będą zdarzać i my ich nie możemy eliminować. To jest jeden z większych błędów, jakie popełniają w ogóle traderzy. Straty musimy przyjąć, musimy je zaakceptować, a przede wszystkim musimy je sprowadzić do poziomu akceptowalnego, a zatem musi być tu odpowiednia geometria rachunku, która pozwoli nam taką stratę jakby strawić, tak, że ona nie będzie miała jakiegoś większego wpływu na wyzerowanie naszego rachunku. I jakie myśmy mieli rozwiązanie? Jeżeli taka strata się pojawiła, to oczywiście wprowadzaliśmy większy wolumen po to, żeby tą stratę w jakiś sposób zbalansować i w ten sposób modelować naszą krzywą kapitału. Natomiast problem, jak wiemy, pojawiał się wówczas, kiedy podnieśliśmy wolumen i strata, następna transakcja również była stratna i wtedy to jakby druzgotało <laughs> cały nasz rachunek i pojawiał się jeden wielki problem. Natomiast w tym przypadku uważam przede wszystkim, że należy skupić się na rozkładzie nie tyle zyskownych transakcji, ile na rozkładzie właśnie stratnych transakcji. A zatem musimy znaleźć taki sposób, który pozwoli nam tak zdziesiątkować te straty, aby nie występowały one jedna po drugiej, natomiast były w jakiś sposób rozrzucone i pomiędzy nimi występowały przynajmniej trzy serie zyskownych transakcji. Pomyślałem, że możemy W tym momencie wykorzystać potencjał, z którego jeszcze do tej pory nie korzystaliśmy, mianowicie z symetryczności bankomatu. Jak już wielokrotnie wspominałem, bankomat działa zarówno w jedną stronę, jak i w drugą stronę. Teoretycznie moglibyśmy otwierać pozycje w dwóch kierunkach, tak zwany hedging, tak? Co ma też pewne swoje zalety. Niemniej nie stanowi to rozwiązania problemu. Pomimo tego, że występuje w przypadku tego rodzaju gry występuje wiele transakcji zyskownych, bo take profit będzie aktywowany zarówno w jedną stronę, jak i w drugą stronę, to niemniej czasami zdarza się tak, że take profit jest aktywowany tylko w jedną stronę, natomiast w drugą stronę pojawia się strata i dotyczy to tak samo serii stratnych transakcji, kiedy one występują dwa razy z rzędu lub trzy razy z rzędu. Dlatego nie jest to najlepszym rozwiązaniem, ale możemy się zastanowić, gdybyśmy w jakiś sposób w pewnych przypadkach grali w jedną stronę, a w innych przypadkach grali w inną stronę. I w jaki sposób możemy to zrobić? I tak pomyślałem sobie, że wykorzystamy wskaźnik stochastic, który ukierunkuje nasze transakcje i według tego wskaźnika będziemy mogli otwierać albo longi, albo shorty, bez względu na to, jaki kierunek ma cena. No i okazuje się, że wynik jest naprawdę zaskakujący. Może teraz pokażę, w jaki sposób zawierać te transakcje w oparciu o ten wskaźnik. Ustawienia wskaźnika są, już Wam pokażę, jakie są. Także takie są ustawienia wskaźnika, można sobie je zastosować na swojej platformie. Na chwilę zostawię to. Dobra, myślę, że wszyscy się zapoznali. Na razie kasuję. I teraz tak, mamy tutaj interwał D1, tak, i mamy wskaźnik. I kiedy gramy shorty, kiedy gramy longi. I w tym momencie jest bardzo ważna, bardzo ważna sprawa. Może troszeczkę to powiększę. I teraz tak, mamy tutaj poziomy 20 i mamy tutaj poziomy 80%, tak? I teraz standardowo one są uważane za poziom wykupienia i poziom wyprzedania, tak? I teraz tak, jeżeli wskaźnik znajduje się w poziomie wykupienia lub wyprzedania, wówczas nie zawieramy żadnych transakcji. Dzięki właśnie temu zostało wyeliminowane wiele strat, ale też musimy sobie zdawać, że też wiele transakcji zyskownych. Niestety nie ma nic za darmo, dlatego jeżeli eliminujemy pewne straty, to też będziemy eliminować pewne transakcje zyskownych.
Ale dzięki temu właśnie uzyskaliśmy taki wynik, że te straty nie występują jedna po drugiej, natomiast pomiędzy nimi są transakcje zyskowne, co właśnie pozwala nam zwiększyć wolumen i odrobić taką stratę. A zatem, jeżeli widzimy tutaj dwie linie, tak? Linia wolniejsza to jest ta linia niebieska, linia szybsza to jest ta linia czerwona. Jeżeli te dwie linie są właśnie w tym przedziale pomiędzy 20 a 80, wówczas możemy zawierać transakcje zgodnie z kierunkiem nachylenia tych linii. A zatem w tym przypadku otworzę transakcję short, pomimo tego, że w bankomacie 1.0 byśmy grali longi, ale z tego względu, że bankomat działa symetrycznie, także możemy otwierać w obu kierunkach. A w tym przypadku otworzymy zgodnie transakcję zgodnie ze wskazaniami tego naszego stochastika. A zatem otwieram shorta, tak? I widzimy, mamy transakcję zyskowną. I teraz tak, dalej, tak długo jak są te linie nachylone w dół, tak długo będziemy otwierali shorty. A zatem otwieram kolejną transakcję. Widzimy, mamy tutaj znowu zyskowną transakcję. Jeszcze, jak widzimy, wskaźnik jeszcze nie jest całkowicie w strefie wyprzedania, dlatego dalej będziemy shortować. Otwieram kolejną transakcję. Zobaczymy, co się stanie. Znowu kolejna transakcja zyskowna. Teraz widzimy, że wskaźnik jest w strefie wyprzedania, czyli wszystkie transakcje teraz odpuszczamy, dopóki wskaźnik z powrotem nie skieruje się do góry. A zatem czekamy, ja sobie to w jakiś sposób przewinę. Widzimy, że wskaźnik już wychodzi, wyszedł nam do góry, to w tym momencie możemy otwierać longi. A zatem otwieram sobie longa, idziemy do góry, zobaczcie, transakcja zyskowna. Znowu otwieramy longi i zaraz zobaczycie, widzicie? Zobaczcie, znowu transakcja zyskowna. Powoli widzimy, że wskaźnik wchodzi w strefę wyprzedania, czyli tu będzie w zasadzie chyba ostatni long. Otworzymy, mamy transakcję zyskowną. Teraz znowu wskaźnik jest w strefie wykupienia, to jest strefa wykupienia. Odpuszczamy wszystkie transakcje, kiedy wskaźnik jest w strefie wykupienia. A zatem ja sobie to przewinę. I teraz znowu jesteśmy w tej strefie, kiedy możemy zawierać transakcje. A zatem w tym momencie zaczynamy shortować. Idziemy w dół, zobaczymy, zobaczcie, transakcja znowu zyskowna. Shortujemy dalej w dół, znowu transakcja znowu zyskowna. I tak długo shortujemy, aż wskazania wskaźnika pokażą nam, że jesteśmy w strefie wyprzedania. A zatem idziemy dalej.
Znowu transakcja zyskowna. Teraz jesteśmy w strefie wyprzedania, także nie gramy w ogóle, odpuszczamy ten okres. To właśnie w tych okresach najczęściej było tak, że była strata za stratą. No i zobaczymy, idziemy dalej. Ja sobie przewinę to, czekamy, aż wskaźnik wyjdzie. Wskaźnik wyszedł do góry i w tym momencie będziemy otwierać longi, tak? Idziemy, longi, znowu transakcja zyskowna, tak? Otwieram kolejnego longa, widzimy, transakcja kolejna zyskowna. Otwieram kolejnego longa, mamy transakcja znowu zyskowna i teraz uwaga, bo wskaźnik wchodzi znowu w strefę wykupienia, tak? Czyli gramy ostatniego longa, tak na dobrą sprawę, transakcja zyskowna i teraz wszystkie transakcje znowu odpuszczamy. Dopiero aż wskaźnik wyjdzie z powrotem nam z tej strefy, będziemy zaczynali shortować. A zatem tak to wygląda. Dzięki temu mogliśmy odpuścić, mogliśmy rozwiązać ten problem, kiedy występuje strata za stratą. A zatem reszta strategii jest taka sama jak w bankomacie 1.0, czyli w momencie, kiedy pojawi się strata, bo i straty się pojawią, wtedy możemy zwiększyć lota razy 5. No i w dwóch pierwszych transakcjach odrabiamy tą stratę, a później znowu z powrotem wracamy do normalnego lota. Dzięki temu, że dzięki zastosowaniu stochastika straty teraz nie występują jedna za drugą, statystycznie musimy przyjąć, że statystycznie tak w 2019 roku to wyglądało. Tak więc jest naprawdę duża, duża szansa, jest duży przełom i myślę, że będzie to działało i możemy spróbować właśnie w ten sposób zagrać. A zatem słuchajcie, czekam na Wasze wnioski, na Wasze komentarze na Messengerze. Trzymajcie się, cześć!